Budżetowy zestaw komputerowy do gier w Full HD na grudzień, więc wchodzimy sobie na Morele i dodajemy poszczególne rzeczy do koszyka. Procesor Ryzen 7500F, procesor schłodzimy Thermalrightem Burst Assassin 120 SF w wersji ARGB, ASRock B850M XR 2.0, 16 GB pamięci RAM DDR5 o niezbyt idealnym taktowaniu i timingach. Za wyświetlanie grafiki będzie odpowiadać RX 9060 XT w wersji 16 GB od Sapphire'a. Dysk to Goodram PX 600 w wersji 1 TB, z tego względu, że jest to najtańszy dysk, jaki jest w tym momencie w sklepie. Zasilimy to wszystko zasilaczem XPG Pylon 2 650 W, a zamkniemy to wszystko w budżetowej obudowie Fury Shobo SH4F. W momencie, kiedy to nagrywam, za zestaw przyjdzie nam zapłacić niecałe 4100 zł, ale ceny są bardzo dynamiczne, szczególnie RAMu i dysków, więc nie wiadomo, jak będzie. Link macie w opisie filmu, a ja zachęcam do subskrybowania kanału, jeżeli chcecie więcej shortów z komputerami lub promocjami.